Siemaneczko, alkoholicy, dzisiaj... Wiem, że wcześniej mówiłem, że będzie piwo Borg, ale piwa Borg nie będzie, bo mamy coś specjalnego. Bo dzisiaj mamy piwo z suszu, z kolumbijskiego buszu. Zrywane pod lipą, suszone pod lampą grzewczą. Buch! Buch, buch, uwolnij bucha. Rewolucyjne piwo kraftowe. Rewolucyjne piwo kraftowe zawiera susz konopny, alkohol pięć zero objętości. I co mamy o piwie napisane? A mamy napisane to. Uwaga, dymek z butelki otrzymujesz gratis. Podobnie jak pierwszą dawkę. Zawartość butelki znajduje się w środku. Czy to jest dla tych, co już zaczęli palić, czy dopiero mają zamiar zacząć palić? Bo to tak jak z napisaniem na gorącym kubku, uwaga, gorące, nie? Bo poczułem się jak w Ameryce. Możliwy olej i osad wewnątrz butelki to konsekwencja warzenia piwa w naturalny sposób. Piwo w stylu ale. No ale, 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 ale. Wiecie, o, krawat mi spadł, moment, się muszę doszczukować. Wiecie, ile za to piwo dałem? A w ogóle jak wszedłem w jego posiadanie, bo to też jest ciekawa rzecz. Poszedłem do Żabki po mleko dla niemowląt, no i patrzę, piwo buch z suszem, a wezmę, nie? Gdyby mleko nie wchodziło, to potem podobno fajnie się śpi. Także, no i w Żabce znalazłem i cała historia piwa. Piwo w stylu, a, cena, kurde, cena, cena. Usiądźcie. siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Piwo w stylu ale jasnej górnej fermentacji, niefiltrowane, pasteryzowane, z, z, z dodatkiem suszu konopnego. Pół grama na butelkę. Uważone dla przyjazne państwo S A, ulica Archidiakońska dziewięć, Lublin. Albo jak to mówią Anglicy, Lublin. W Lublinie, przez browar Tenczynek. Dobra, to możemy zrobić tylko jedno. Jak buch, no to buch w ten głupi dziób. Oby był mądry. Otwarcie na wizji. Moment. Otwarcie na wizji. O. Po cholerę nim wstrząsałem. To nie było mądre. Wstrząsać piwem przed otwarciem. Ale nic nie wybuchło. Czyli takie buch, buch, a, a nie buch. Takie dziwne, no ale jak to tu mówimy, moje zdrowie.
Czy... No wiadomo, siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Szału nie ma. Niby... Znaczy... Nie wiem, czy ten posmak to po piwie, czy miałem go już w gębie wcześniej, ale... Znaczy jest chłodne, zimne przede wszystkim, więc jak chce się pić, to no każde zimne wchodzi, nie? Więc... No to musiałbym chyba skonsultować się z kimś, kto regularnie bucha. No. Ech, także susz konopny. Ale żeby to jakoś brało, to, to, to chyba nie. Nie. Ale ogólnie można, ale za osiem złotych to uważam spora przesada. No i to tyle ode mnie. Taki odcinek specjalny, bo z, z suszem konopnym buch. Do zobaczenia.